W tym filmie opowiem Państwu, w jaki sposób wpisać w program T S zlecenie obce, które, czyli zlecenie od zleceniodawcy, które będziemy realizować własnym transportem, czyli będzie to zlecenie transportowe, nie spedycyjne, tylko transportowe. Przed wpisaniem tego zlecenia, takiego zlecenia, musimy mieć wpisany w dane firmy, przechodzę teraz do danych firmy, własny ciągnik. Tak, mamy wpisany ten ciągnik, zrobiliśmy to w poprzednich filmach, czy w poprzednim filmie. Wpisaliśmy ciągnik, a także stworzyliśmy taki zestaw tego ciągnika z naczepą oraz z kierowcą. I wykorzystamy ten zestaw do umieszczenia go na zleceniu obcym. Tak, zamykam bibliotekę, bibliotekę ciągników, zamykam okno firmy własnej i dodaję nowe zlecenie obce. W poprzednich filmach wpisaliśmy jednego zleceniodawcę. Teraz otwieram okno biblioteki, które składa się tylko z jednej pozycji, bo tam jest tylko wpisany jeden zleceniodawca, czyli ta nasza przykładowa znana spółka K G H M. Wybieram zleceniodawcę. Proszę zwrócić uwagę, że po wyborze zleceniodawcy mamy tutaj od razu ustawiony walutę frachtu i walutę płatności. Proszę zawsze sprawdzić, czy rzeczywiście ta waluta frachtu i waluta płatności to jest ta, która powinna być stosowana do zlecenia, ponieważ ona ma później bardzo ważne, pełni ważną rolę w wystawianiu faktur dla tego zlecenia, czy jednej faktury dla tego zlecenia. W cechach zlecenia pojawiła się cecha przychodu, czy typ przychodu spedycja, ponieważ tak w tym programie został ustawiona ta cecha, została ustawiona ta cecha w parametrach ogólnych. Można tam zmienić ten parametr na transport, ale jeśli się nie zmieniło, jeśli tam jest wciąż spedycja, to można to zmienić na zleceniu, ponieważ ta prezentacja dotyczy zlecenia transportowego, więc zmienię to na transport. Zmiana na transport umożliwia mi wybór własnego ciągnika. Klikam na przycisk biblioteki ciągników. Wpisaliśmy jeden ciągnik, dlatego tu jest jedna pozycja. Tak jak powiedziałem wcześniej, i oprócz ciągnika mamy do niego doczepioną naczepę i przypisanego kierowcy. Jeśli wybierzemy ten ciągnik, to proszę zwrócić uwagę, co się stanie. Po wybraniu ciągnika mamy również wybraną naczepę i mamy wybranego kierowcę. I mając to już ustawione, przechodzimy do trasy. Dodajemy pierwszy punkt trasy, czyli załadunek. I proszę teraz zwrócić uwagę, że w przeciwieństwie do zleceń spedycyjnych pojawiły się tutaj dodatkowe pola związane z ciągnikiem, z naczepą i pole ilościowe ton.
Stany liczników i paliwa, ciągnika i naczepy w punkcie trasy pozostawiamy na razie puste, ale mogą one zostać w późniejszym okresie uzupełnione przez tych użytkowników T S, którzy wykorzystują program do szczegółowego rozliczania zużycia paliwa, czy ton, czy też tonokilometrów. Dane te są w szczególności wykorzystywane do rozliczenia karty drogowej, o ile to zlecenie będzie składnikiem, składnikiem jakiejś karty. O kartach drogowych opowiem Państwu w osobnej prezentacji, natomiast teraz skoncentruję się na wyjaśnieniu, jakie są zależności pomiędzy właściwym opisem trasy a doborem pozycji frachtu. Zacznę od punktu trasy w Polsce. Powiedzmy, żeby to będzie Wrocław. I podam jakiś tam od razu kod. pięćdziesiąt coś tam, pięćdziesiąt, chyba nie, pięćdziesiąt trzy, powiedzmy. trzysta trzy, taki powiedzmy. Wrocław, ulica nie wiem, Kamienna trzydzieści i tu jakiś dalszy ciąg opisu miejsca załadunku. Tak, przykładowo. Mhm. Mm, dobrze. Zapiszę ten punkt trasy i teraz zapiszę jakiś e, rozładunek. Tak? Dodatkowo do, dodam punkt trasy. Powiedzmy, że to będzie e, powiedzmy, że to będzie e, powiedzmy, że to będzie Turcja, Ankara. Na razie tak wpiszę, żeby pokazać Państwu, jakie są zależności pomiędzy trasą a frachtem, czy konkretnymi cechami podatkowymi frachtu. Wybiorę, wybiorę Turcję, tak. Tu na razie nic więcej nie piszę, bo chcę, bo chcę przejść do, do, do pokazywania tych zależności. Tak? Zatwierdzę ten rozładunek i proszę zwrócić uwagę, że w takim układzie pojawiła się nam tutaj trasa, z, opis tej trasy, który odpowiada punktom, które przed chwilą wpisałem. Czyli to jest eksport poza Unię Europejską. Gdybyśmy teraz chcieli dla takiego eksportu wpisać poprawnie pozycję frachtu, najlepiej skorzystać z przycisku według szablonu. Kiedy to zrobimy, pojawi się nam od razu opis usługa transportu międzynarodowego. Można oczywiście ją zmienić, to jest fabryczne ustawienie, ale co ważniejsze, poda nam się od razu, wpisze nam się tutaj od razu zerowa stawka V A T-u.
To jest ważne przy wystawieniu faktury z tego zlecenia, tak, żeby tutaj nie pojawiła się stawka dwadzieścia trzy procent czy aktualna stawka polska, tylko zero procent, ponieważ taka jest, taki jest właściwość tej usługi. Ja tego nie będę poprawiał, usunę teraz specjalnie tą pozycję frachtu, żeby pokazać, co by się stało, czy co się stanie, jeśli wpiszemy, powiedzmy, zamiast Ankary, wpiszemy tutaj jakiś inny punkt. Powiedzmy, że do Niemiec będziemy robić przewóz, czyli tu jest D E. Ważna sprawa, zawsze proszę pamiętać, żeby wpisać prawidłowo kod kraju. I powiedzmy, że to będzie, że to będzie Berlin, powiedzmy też jakiś kod tutaj wpiszę. Tak, Berlin, Berlin i jakiś opis, nie wiem, firma X Y Z. Ok, dobrze, tyle wystarczy. Ok, zatwierdzam to i proszę teraz zobaczyć, co się stało z tym opisem. Jest to do eksport, ale już w Unii Europejskiej. Gdy, gdybym teraz kliknął według szablonu, to będę miał usługa transportowa i już dwadzieścia trzy procent V A T. Dodam jeszcze, że gdyby tutaj był kontrahent nie krajowy, tylko na przykład zagraniczny, unijny, to mielibyśmy ten V A T znowu inny. Podejrzewam, że tutaj by się pojawiła wtedy wartość nie podlega, czyli ta wartość tutaj na końcu w tym, na tej liście rozwijanej, którą widać, czyli byłby to, byłyby to, byłaby to realizacja przepisu artykułu dwadzieścia osiem b z ustawy o podatku V A T, czyli tak zwane odwrotne obciążenie. Dlatego jeszcze raz uczulam, żeby w sposób właściwy opisywać zleceniodawcę, czy on jest krajowy, czy zagraniczny, czy jest z Unii Europejskiej, czy nie, oraz wybierać prawidłowo kody krajów. Dobrze, wymyślimy tutaj jakiś, jak, jakaś stawka frachtowa, niech zostanie ta trasa Wrocław, Wrocław-Berlin, powiedzmy dwa tysiące euro. Dobrze. I teraz yy, krótkie wyjaśnienie. Mamy tutaj cały czas pokazany fracht przewoźnika. To jest nieistotne dla tego zlecenia. Przypominam, że jest to zlecenie transportowe. Nie chcemy go przekazywać przewoźnikowi, ponieważ sami będziemy go realizować. Ta stawka tutaj nie przeszkadza. Zatwierdzę to, tą pozycję frachtu. Gdyby się okazało, że jednak chcemy realizować to, z jakichś przyczyn by się zmieniła opcja przewozem zewnętrznym, czyli poprzez przewoźnika, no to tutaj wtedy zmienimy transport na spedycję, usuniemy własne dane taboru i kierowcy i możemy wtedy skorzystać właśnie z tej, z tych danych frachtu przewoźnika. Ale dla zlecenia transportowego jest to nieistotne. Przed zarejestrowaniem tego zlecenia jeszcze zrobię jedną rzecz, opiszę termin płatności, powiedzmy po y, trzydzieści dni po, powiedzmy, rozładunku. E, rozładunku, tak, tutaj. Można też podać liczbę, przy czym nie jest to konieczne, ponieważ te liczby są podane w innych parametrach, parametrze kontrahenta oraz parametrze ogólnym. Jeśli to zlecenie ma mieć jakąś szczególną liczbę, która nie odpowiada tamtym parametrom, no to można tutaj podać, no dobrze, ja podam, powiedzmy, no to skoro trzydzieści, to ja nie wiem, trzydzieści tutaj podam. I yy, tak zatwierdzę to. W tym momencie zarejestruję to zlecenie i mogę to zlecenie i mogę to zlecenie wydrukować jako potwierdzenie dla zleceniodawcy. Drukujemy tym przyciskiem, drukuj potwierdzenie. Zobaczymy podgląd wydruku. OK. Tak, no i to jest to, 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 to zlecenie tutaj, to co przed chwilą wpisywałem, to jest termin płatności trzydzieści dni po rozładunku, tak. Zamykam okno. Powiedzmy, że to zlecenie zostało zrealizowane, więc wejdę jeszcze w punkty trasy i napiszę, powiedzmy, że to było dziesięć ton. Stan licznika podam, powiedzmy, że dwadzieścia tysięcy. O, tak. dwadzieścia tysięcy, a tutaj na końcu dwadzieścia tysięcy czterysta, powiedzmy czterdzieści. Wrocław, Berlin, tam mniej więcej. Tak, tyle będzie. Mhm. Tutaj też tak. Tak, i z tego, z tego zlecenia w następnym filmie będę robił wyjazd. To zlecenie jest zleceniem transportowym, tak jak powiedziałem, natomiast w zleceniach spedycyjnych można było jeszcze wystawić realizację, czyli zlecenie własne dla przewoźnika. Teoretycznie ze zlecenia transportowego też można wystawić realizację, dlatego ten przycisk jest aktywny. Wystawienie takiej realizacji spowoduje, ja to teraz zrobię dla przykładu, to nie jest konieczne i nie musi być stosowane, ale jeśli ktoś koniecznie chce wystawić realizację z takiego zlecenia, to ona rzeczywiście może być wystawiona. Robię to teraz i proszę zwrócić uwagę, jest to realizacja, ale na samego siebie, to znaczy na własną firmę. O tym świadczy ta, ten skrót firma tutaj w polu przewoźnika. Można to zrobić. Takim powodem, dla którego można to zrobić, jest to, że zlecenie takie można wydrukować. A jeszcze nie zarejestrowałem tego zlecenia. No dobrze, powiedzmy, że ja je, że ja je zarejestruję, tak, drukuję i to, to można wydrukować po prostu dla kierowcy. Tak, można wydrukować takie, takie zlecenie dla kierowcy, szczególnie, że można w uwagach takiego zlecenia jakieś uwagi tutaj, prawda, jakiekolwiek, ja teraz cokolwiek tutaj klepię z klawiatury, na tym zleceniu dla kierowcy przesłać, ale nie jest to konieczne. Ja to anuluję zmiany, anuluję całe zlecenie, bo, bo nie będę tego robił. Pokazałem, że jest tylko taka możliwość, anuluję, tak, anuluję i nie tylko anuluję, ale i je usunę, tak, czyli to jest tylko przedstawiłem możliwość. Ale pozostałem, pozostałem w obszarze zleceń własnych, ja z powrotem wracam do zleceń obcych. To żółte to jest właśnie to zlecenie, które wpisaliśmy w tej prezentacji. Ono jest na żółto, ponieważ nie ma jeszcze faktury. I program, program informuje, że tutaj coś trzeba z nim zrobić po zrealizowaniu. Tak, i jeszcze jedną rzecz pokażę przed zakończeniem tego filmu. Korzystaliśmy z szablonów frachtów. Tu w parametrach, parametrach pracy znajdują się szablony frachtu, czyli te zdefiniowane szablony, które użyliśmy podczas tworzenia zlecenia. Wspomniałem tam, że dla kontrahenta zagranicznego, dla transportu mielibyśmy coś takiego, usługa transportowa, fracht i tutaj to N P dwadzieścia osiem, czyli dwudziesty ósmy artykuł ustawy VAT-owskiej w takim przypadku jest stosowany. Opisy szablonów znajdują się na górze, w pośredniej tabelce, czyli środkowej, znajduje się to, co się pojawi w pozycjach frachtu i co później będzie przerzucane na fakturę, a na dole znajduje się specyfika cech zlecenia, żeby program mógł znaleźć odpowiedni szablon i użyć odpowiedniej pozycji frachtu.